W Tarnowie Opolskim po raz czwarty spotkali się miłośnicy biegania, aby powalczyć o Puchar Wójta Gminy i Nadleśnictwa Opole.
Tradycyjnie jest to 10 km. Trasa jest taka sama jak w zeszłym roku, ponieważ zmieniamy trasę co 2 lata, przez to, że wielu zawodników chce się sprawdzić, czy mają jakiś progres, czy jednak regres. Także biegną po tej samej trasie. W przyszłym roku będzie zmiana trasy. Czy trudna? Jeśli chodzi o wzniesienia, to nie, bo teren jest właściwie płaski. Natomiast jest taka długa, prosta. No, jeżeli ktoś nie trenuje na co dzień, to może mieć trochę psychiczny problem, żeby ją przebiec i nie stracić ochoty do biegania.
Tej ochoty w Tarnowie Opolskim nikt nie stracił, bo dopisała zarówno pogoda, jak i uczestnicy. Idea stworzenia biegu właśnie w Tarnowie Opolskim powstała kilka lat temu wśród członków lokalnej grupy biegowej Leśna Draka.
Oni rzucili ten pomysł, przedstawiając go wójtowi. I stąd narodził się pomysł, przychylność wójta i po prostu pieniądze, żeby znaleźć obieg i ludzi, którzy się w to zaangażują. No tych ludzi nie brakuje. Trzeba przyznać, troszeczkę dość duża grupa jest zaangażowana w to przedsięwzięcie. Sponsorów jest kilkunastu, którzy nas wspomogli finansowo i rzeczowo. Także z góry im dziękujemy.
W organizację zaangażował się Urząd Gminy Tarnów Opolski, Nadleśnictwo Opole i wiele lokalnych instytucji, grup i stowarzyszeń. Jedno z nich, Opolsar, wprowadziło nowość dog trekking, czyli bieg w towarzystwie psa.
I start i pieski poszły, reszta zostaje. Pieski poszły, reszta zostaje.
Robimy to na co dzień, dlatego czemu nie? Chcielibyśmy to popularyzować też u innych, żeby inni zobaczyli, że można z pieskiem pobiegać sobie. To jest bardzo przyjemne, a dwa, że pies pomaga w bieganiu. Nadaje tempa niejednokrotnie. Psy same w sobie uwielbiają biegać, uwielbiają ruch, tak? Także jest w ten sposób umożliwiamy. A dwa, że spędzamy więcej czasu z nimi. I możemy w tym momencie i temu pieskowi sprawić przyjemność i sobie też.
Patronatem objął imprezę m.in. Urząd Marszałkowski Województwa Opolskiego.
Wspieramy, dlatego że aktywność ruchowa jest nam wszystkim bardzo potrzebna. Dzięki temu jesteśmy zdrowsi. Ja zawsze mówię, wystarczy spojrzeć na twarze uczestników, zawsze zadowoleni, uśmiechnięci, radośni. Generalnie wszyscy mamy przekraczać granice własnych możliwości, ale wszystko po to, aby zarażać także innych. Mnie cieszy osobiście to, że te biegi cieszą się coraz to większym zainteresowaniem. Także bieg tarnowski cieszy się większym zainteresowaniem. Ludzie przebiegają te dystanse, dla niektórych bardzo długie. 10 km to nie jest bardzo krótki dystans, ale robią to z wielką radością, pasją i zachęcają innych do tego biegania.
Przed biegiem pozostaje tylko wspólna rozgrzewka i można startować.
Fajny sposób, żeby spędzić wolny czas, zdrowo, na świeżym czasami powietrzu, czasami jednak nie. No poza tym długo już biegam, więc jakoś to jest już takie, że już nie mogę bez tego żyć.
To jest okazja do tego, żeby się zmusić do tego, żeby trochę treningu biegowego było. A Dzięki temu człowiek się lepiej czuje, jakby nie było.
Trzeba włożyć niestety wysiłek w to, co się robi z pasją, tak? Także to o to chodzi. Szukamy jakiejś odskoczni od codzienności i to jest właśnie bieg.
No, trasa nie jest zła, bo tutaj nie ma żadnych takich dużych wzniesień, także praktycznie na tym samym poziomie wszystko jest. Także nie ma takiego wysiłku dla takich początkujących też osób, więc każdy tutaj daje radę.
W biegu głównym wzięło udział około 350 osób. Kolejne dziesiątki miłośników sportu wystartowały w biegu dzieci, nordic walkingu i dog trekkingu. Organizatorzy zapowiadają, że limity uczestników za rok się zwiększą i już dziś zapraszają na kolejną edycję Biegu Tarnowskiego.